Oto najnowsza propozycja telezakupów Mango. Klawiatury Foldable. Najnowocześniejsze klawiatury dla Twojego komputera. Sprawdzone na całym świecie w najtrudniejszych warunkach. Wielofunkcyjne, bezpieczne, elastyczne, ładne i kolorowe. Chcesz wiedzieć więcej? Posłuchaj Mariana Glinki, człowieka, który w swoim życiu sprawdził już wiele klawiatur.
Cześć. Od wielu lat jestem fanem komputera. Używam go do pracy. Dzieci do zabawy, żona do rozwiązywania krzyżówek i korespondencji czatowej ze swoimi znajomymi. Najczęściej wymienianym elementem w moim komputerze jest klawiatura. Znowu nie działa. Moi znajomi mają podobne problemy. Bo czy nie zdarzyły wam się takie i inne jak tu sytuacje?
Patrzysz z przerażeniem, gdy dziecko bawiąc się pije kole i je pizzę pełną keczupu. Miałeś już różne klawiatury, bo na jedną wylała ci się kawa, inną pod twoją nieuwagę zaopiekował się maluch, który potraktował ją jak fantastyczną zabawkę, a jeszcze z innej po prostu wypadły klawisze. Taka klawiatura działać nie będzie na pewno. Miło jest czatować przy lampce wina, ale co wtedy, gdy wino zostanie rozlane? Flirt z sekretarką w pracy? Miła rzecz. Skutki jednak mogą być nieobliczalne. Szef czeka na zlecony wczoraj raport dotyczący wyników za ostatni kwartał. A ty co? Masz połamaną klawiaturę. Niczego dobrego to nie wróży.
Powiedz mi, czy policzyłeś kiedykolwiek, ile klawiatur zmieniłeś z takich czy innych powodów? Co? Bo ja wiele. O.
Od dzisiaj dzięki klawiaturze Foldable nic nie przeszkodzi ci w używaniu twojego komputera w domu i poza nim. Wszystkie twoje obawy i kłopoty, które już znasz, ustaną na zawsze, a praca i zabawa z komputerem będzie bezpieczna i przyjemna. Klawiatura Foldable jest odporna na wszystko, bo zawsze można z niej w prosty sposób usunąć to, co niespodziewanie znalazło się na niej. Klawiatury Foldable łatwe są w utrzymaniu czystości, bo niegroźne im są płyny czyszczące oraz woda. Klawiatury Foldable zbudowane są z elastycznego, odpornego na zgniatanie nowoczesnego tworzywa. Wyeliminowano zbędne części mechaniczne, a do środka nie ma prawa dostać się choćby kropla wody lub innego płynu. Klawiatury Foldable są wyposażone w dodatkowe klawisze, których nie mają tradycyjne klawiatury. Klawisz Sleep natychmiast unieruchomi Twój komputer bez potrzeby wyłączania. Obok jest klawisz Wake Up, który w kilka sekund przywróci działanie komputera. Klawisz Print Screen pozwoli na zachowanie w pamięci obrazu oglądanej strony, a klawiszem Power włączysz i wyłączysz jednym ruchem komputer. Foldable posiada tradycyjne klawisze obsługujące programy Windowsowe i dwa klawisze spacji. Klawiatury Foldable, wykorzystując najnowocześniejsze technologie, są bezpieczne i wygodne dla Ciebie i Twojego komputera. Każda klawiatura Foldable obliczona jest na 2 miliony kliknięć, co nie jest możliwe w przypadku tradycyjnych klawiatur. Klawiatury Foldable są cienkie, miękkie i przyjemne w dotyku.
Są bezszelestne, co czyni je użytecznymi w warunkach, których do tej pory to nie było możliwe. Klawiatury Foldable sprawią, że każdą pracę wykonasz na czas i bez zbędnego wysiłku twoich rąk i palców. Foldable odporne są na wszelkiego rodzaju naciski i uderzenia, po prostu są niezawodne. Co sprawia, że praca na nich staje się przyjemnością w pojedynkę i we dwoje. Przy klawiaturze Foldable możesz spokojnie pracować bez obawy, że jakikolwiek rozlany na niej płyn grozi jej uszkodzeniem. W przypadku takiej sytuacji wystarczy chusteczka, którą wytrzesz klawiaturę i powrócisz znów bezpiecznie do pracy. Te klawiatury zostały przypadkowo zabrudzone podczas użytkowania. W przypadku tradycyjnych klawiatur po takim zalaniu lub zabrudzeniu należałoby je wyrzucić. Nie dotyczy to Foldable, bo Foldable jest tak zbudowana, że każde jej zabrudzenie można usunąć przy użyciu najtańszych środków czystości oraz wody bieżącej, niezależnie od stopnia zabrudzenia. Przy klawiaturze Foldable nie ma groźnych sytuacji. Rozsypany cukier nie znajdzie się między klawiszami, uszkadzając klawiaturę, bo chroni ją elastyczne, ekologiczne tworzywo. Przy klawiaturze Foldable dziecko może jeść swoją ulubioną pizzę. Klawiaturze Foldable nic nie zaszkodzi. Mama Maćka, od kiedy kupiła mu klawiaturę Foldable, nie obawia się podawać mu napoju i posiłku, kiedy Maciek ma relaks przed komputerem. Nie obawia się, bo wie, że jeśli nawet dziecko zaaferowane przebiegiem gry na swoim komputerze upuści hamburgera z keczupem, to czyszczenie klawiatury zajmie jej zaledwie kilkanaście sekund przy kranie z wodą. Dzięki elastyczności i giętkości tworzywa, z którego zrobione jest Foldable, czyszczenie każdego zakamarka klawiatury jest bardzo proste. Klawiatury Foldable ze względu na swoją niezawodność szczególnie są ulubione przez dzieci. Wiele z nich sprawdziło je praktycznie, zostając zwycięzcami bardzo wymagających gier takich jak wyścigi samochodowe czy wielki futbol. Dobrze rozłożone i wygodne w naciskaniu klawisze sprawiają, że Foldable zyskał już miano najchętniej kupowanych klawiatur przez dzieci i młodzież. Klawiatury Foldable dzięki swojej elastyczności nie zajmują wiele miejsca na biurku. Zawsze po skończonej pracy lub zabawie możesz je zwinąć w rulonik i schować do szuflady, oszczędzając miejsce na biurku na inne rzeczy. Klawiatury Foldable są doskonałe do pracy i zabawy w różnych miejscach. Bez problemu zarówno dziecko, jak i dorosły może je zwinąć w rulonik i schować do plecaka. Klawiatury Foldable są już w szkolnych pracowniach komputerowych oraz w kawiarenkach internetowych, gdzie potwierdziły swoją niezawodność i bezszelestność. Dzięki Foldable możesz pracować obok śpiącej osoby. Ciche klawiatury Foldable doskonałe są do biur o małej powierzchni i dużym zagęszczeniu. Możesz podpinać dziecku klawiaturę odporną na wszelkiego rodzaju zagrożenia. Nie musisz się już obawiać o bezpieczeństwo swojej drogiej klawiatury. Z klawiaturą Foldable zabawa będzie przyjemna oraz bezpieczna. I dla ciebie, i dla dziecka.
Foldable może być doskonałą gumową zabawką dla niemowlaka, gdy musisz z nim być przy komputerze.
Klawiatury Foldable współpracują ze wszystkimi najpopularniejszymi systemami: Windows XP, Windows 98, Millennium i Windows 2000.
Za pomocą złącza PS2 klawiatury Foldable łatwo połączysz z komputerem starszej generacji, a poprzez złącze USB z komputerami nowszymi, w tym z laptopem. Z Foldable łatwiej Ci będzie korzystać z części numerycznej klawiatury, pracując na laptopie. Może też być niezastąpiona, gdy klawiatura notebooka zostanie uszkodzona. Klawiatura Foldable dzięki swojej elastyczności zajmuje mało miejsca nie tylko na biurku. Łatwo ją spakujesz do torby lub neseseru z laptopem. Swoją ulubioną klawiaturę Foldable możesz mieć zawsze ze sobą.
Ale to jeszcze nie wszystko. Klawiatury Foldable są dostępne w szerokiej gamie kolorów, a wszystkie są piękne. Biały, różowy, pomarańczowy, czerwony, niebieski, fioletowy i czarny.
Klawiatury Foldable są dzisiaj najbardziej trendy. Znaleźć je można w małych warsztatach mechanicznych, w domach małych i dużych, a także w biurach i urzędach na całym świecie. Teraz kolej na Ciebie.
Nie przegapcie tej szansy. Zadzwońcie już teraz do Mango pod podany na ekranie numer telefonu, a te rewelacyjne klawiatury będą wasze. Dzwońcie, będą wasze.
Zamień swój szary, pełen zagrożeń komputerowy świat na kolorową, bezpieczną oraz przyjemną pracę i zabawę, którą umożliwią Ci klawiatury Foldable. Dzięki Foldable zawsze będziesz mógł skorzystać z komputera niezależnie od sytuacji. Będziesz też miał klawiaturę w swoim ulubionym kolorze. Tylko teraz, kupując klawiaturę Foldable w Mango za cenę podaną na ekranie, twój komputer zyska nowe możliwości. Foldable to jest to, czym możesz zachwycić siebie, swoje dzieci, znajomych i współpracowników.